Gdyby tak zapomnieć o metanie, co wybucha w kopalni tak. Gdyby tak zejść w głąb, tak głęboko, bo kopalnia woła. Znowu ktoś woła, daj młotek, ty z autopsji znasz to lecz. Po co nam młotkiem kopać? Potrzebujemy zmian. Kopalnia może być jak zabawa, górnictwo jest jak ruski film. Wydobywaj węgiel dziś, wydobywaj węgiel dziś. Nawet sekundy dłużej nie wahaj się. Gdyby tak zapomnieć o metanie, co wybucha w kopalni tak. Gdyby tak zejść w głąb, tak głęboko, bo kopalnia woła. Zjedź dziś pod ziemię, zjedź dziś pod ziemię, zjedź dziś pod ziemię. Nisko tak. Kopalnia to twój drugi dom, nie pozwalaj, by cię zabił on. Dlatego lepiej młotek weź, dynamit przyda się też. Dosyć już tej pylicy masz, zadbaj lepiej o swój zdrowia stan. Po co dusić się, węgiel musisz przynieść mnie. Ani sekundy dłużej nie wahaj się. Gdyby tak zapomnieć o metanie, co wybucha w kopalni tak. Gdyby tak zejść w głąb, tak głęboko, bo kopalnia woła. Zjedź dziś pod ziemię, zjedź dziś pod ziemię, zjedź dziś pod ziemię. Nisko tak. Pod ziemię, zjedź dziś pod ziemię, zjedź dziś pod ziemię. Nisko tak. Dużo pracy było, a ale węgiel masz. Tysiąc metrów pod ziemią, my lubimy ten stan. O, oby nikt nie zginął w każdy kolejny dzień.
A ty niżej, zjedź na dół niżej, nisko tak. Gdyby tak zapomnieć o metanie, co wybucha w kopalni tak. Gdyby tak zejść w głąb, tak głęboko, bo kopalnia woła. Zjeżdżaj dziś pod ziemię, zjeżdżaj dziś pod ziemię, zjeżdżaj dziś pod ziemię. Nisko tak. Pod ziemię, zjeżdżaj dziś pod ziemię, zjeżdżaj dziś pod ziemię. Nisko tak.